Nazywam się Paweł Ząbczyński, jestem kierownikiem działu administracyjno-gospodarczego Archiwum Narodowego w Krakowie. Archiwum Narodowe w Krakowie jest jednostką organizacyjną z administracji rządowej. Administracją rządową, jakby tym resortem kieruje naczelny dyrektor archiwów państwowych, którego przełożonym z kolei jest minister kultury i dziedzictwa narodowego. Działamy w sieci archiwów państwowych. Sieć składa się z około 30 archiwów regionalnych plus 3 archiwów centralnych. I zajmujemy się różnymi funkcjami, ale przede wszystkim naszą flagową, główną funkcją jest przechowywanie materiałów archiwalnych, czyli tych obiektów dziedzictwa narodowego, które są pozostałością po pracy już setek urzędów, instytucji działających, publicznych działających w Polsce.
Nasze muzeum jest muzeum o takim podwójnym, powiedziałbym, charakterze, bo z jednej strony jesteśmy Muzeum Narodowym i więc siłą rzeczy jednym pewnie z ważniejszych w kraju, ale myślę, że bardzo ważny jest taki charakter lokalny, bo to jest muzeum, które powstawało w XIX wieku jako muzeum miejskie. My jesteśmy spadkobiercą tej tradycji muzeum miejskiego i myślę, że nasze zbiory w ogromnej mierze właśnie dokumentują bardzo ciekawą, bardzo złożoną, bogatą historię sztuki gdańskiej od średniowiecza po wiek XX.
Misja Narodowego Instytutu Muzeów jest bardzo prosta. Wspieramy rozwój muzeów. Krótka, ale zawiera w sobie bardzo dużo komponentów. Jednym z nich jest zachęcanie muzeów, uczenie, czy też po prostu wymiana doświadczeń między muzeami, tak aby sposób ich funkcjonowania był jak najbardziej efektywny, także w kontekście zarządzania energią.
To jest w ogóle kluczowa kwestia, moim zdaniem, bo oczywiście dla nas najważniejsze jest to dziedzictwo kulturowe, to otoczenie kulturowe, to taka kulturalna czy kulturowa ekologia w pewnym sensie. I to jest to, do czego jesteśmy powołani, żeby to właśnie chronić, żeby to prezentować. Natomiast oczywiste jest to, że na tyle, na ile możemy, to bardzo chętnie chronimy też przyrodę, czy stosujemy te rozwiązania energooszczędne.
I pojawia się taki problem, ja bym go nazwał nawet może trochę na wyrost filozoficznym, mianowicie jak sprawić, żeby te wartości ekologiczne i te wartości kulturowe pogodzić, bo one czasami ze sobą wchodzą w konflikt i to jest pewien problem wtedy, prawda? Jeżeli da się je godzić, to jest bardzo łatwe. Nie będziemy robić niczego na przekór środowisku naturalnemu, jeżeli możemy to uwzględnić w naszych planach, ale jeżeli się okaże, że na przykład jakiś budynek z lat 60. powiedzmy, prawda, ma jakąś wartość architektoniczną, ale równocześnie był budowany w czasach, kiedy nikt tam specjalnie nie przejmował się energooszczędnością. I teraz co wymyślamy? Najprostsze rozwiązanie: styropian, prawda? Z punktu widzenia energooszczędności pewnie rozwiązanie dopuszczalne, chociaż też kontrowersyjne, ale z punktu widzenia jakości architektonicznej, tej rangi architektonicznej, tej wartości, o której tutaj mówimy, właściwie taki budynek, można powiedzieć, przestaje istnieć.
Głównym wyzwaniem przy przechowywaniu materiałów archiwalnych, czyli obiektów przede wszystkim papierowych, jest zapewnienie dla tych obiektów odpowiedniego klimatu, czyli odpowiedniej temperatury i wilgotności powietrza. I jeżeli się użyjemy do tego technik, można tak powiedzieć, topornych, takich prymitywnych jak klimatyzacja, to się skończy bardzo dużymi wydatkami na energię elektryczną. Bez przemyślenia sprawy, bez zaprojektowania takiego budynku, który by nie potrzebował takich nakładów na utrzymanie klimatu, no ta ochrona nie będzie skuteczna. W praktyce ona nie będzie, te systemy nie będą używane, będą zbyt drogie i one się sprawdzają tylko do najbardziej cennych obiektów, natomiast przy takiej skali my tutaj przechowujemy około 30 tysięcy półek, tak, materiałów archiwalnych. No musimy wymyśleć coś innego i tym czymś jest budynek pasywny, który powstał przy ulicy Rakowickiej. Przez budynek pasywny rozumiemy taki budynek, który nie potrzebuje nakładu energii na zachowanie stabilnego klimatu. Krótko mówiąc i mówiąc też tak obrazowo, chodzi o osiągnięcie efektu jaskini bądź termosu, czyli tak jakbyśmy weszli do jaskini w Tatrach, niezależnie od pory roku, tam zawsze będzie temperatura około 10 stopni. I taką sztuczną, w cudzysłowie, jaskinię musimy wybudować, tak? Czyli powstaje budynek maksymalnie odizolowany od warunków zewnętrznych, bez jakichkolwiek otworów okiennych, z izolacją dużo, dużo bardziej przekraczającą zwykłą, typowe zabudowania oraz z obiegiem wewnętrznym powietrza, czyli, co jest szczególnie istotne, obieg wewnętrzny powietrza powoduje, że nie ma potrzeby walczyć z tym powietrzem, które napływa z zewnątrz, tak? Nie ma potrzeby posiadania takiej wentylacji, klimatyzacji, które by zapewniało świeże powietrze w każdej sekundzie, w każdej minucie. Nam bardziej zależy na stabilności powietrza, na ustabilizowaniu warunków i utrzymywaniu tego stanu.
Szansę i widzimy w fotowoltaice, tak? Jest tutaj dosyć duża, duża działka i widzimy po zużyciu energii elektrycznej, że możemy sobie pozwolić jeszcze na 100 lub nawet 200% zwiększenie całego tutaj powierzchni paneli i to się zdecydowanie przyczyni do jeszcze lepszego bilansu energetycznego tego budynku.
Na pewno izolowanie fundamentów, prawda? To jest ważna rzecz. Ocieplanie dachów. To ogromne ilości ciepła traci się, prawda, przez złą izolację. Okna szczelne, prawda, takie, które gdzieś tam nie będą też zimą przepuszczały ani temperatury, ani wiatru. To jest to, co możemy robić, to jest nieinwazyjne w stosunku do zabytku. Na przykład właśnie ocieplenie dachu od spodu w żaden sposób nie niszczy estetyki tego dachu, a jest bardzo efektywne od strony tej, która nas tutaj interesuje, czyli właśnie takiej energooszczędności. Więc my staramy się robić może małymi krokami, ale jednak świadomie pewne ruchy właśnie w kierunku takiej energooszczędności, także tego inteligentnego zarządzania energią.
Takim czołowym naszym działaniem w tym obszarze jest budowa oddziału Narodowego Instytutu Muzeów pod nazwą Panoptikum, Centrum Kompetencji dla Muzeów, która będzie zrealizowana w Lesznowoli, to jest miejscowość pod Warszawą, na południu przy trasie do Krakowa.
Podążając za trendami potrzeby projektowania i wykonywania budynków niskoenergochłonnych i też w powiązaniu to wszystko z warunkami konserwatorskimi, które też są konkretnie określone przez zespół specjalistów, czyli co jest dla trwałości i dla przechowywania obiektów najważniejsze. Zaczęto kilka lat temu modelować ten budynek. Dużą rolę odegrał tutaj zespół specjalistów, czyli zespół pod przewodnictwem profesora Bratasza, profesora Kozłowskiego oraz doktora Janusza Czopa, którzy korzystając też z doświadczeń muzeów europejskich, magazynów wykonywanych dla tych muzeów, starali się wyciągnąć to, co najlepsze, stworzyć pewną koncepcję, którą w tym momencie akurat realizujemy.
Będzie to obiekt o powierzchni około 20 tysięcy metrów kwadratowych, który pomieści przede wszystkim ogromne przestrzenie magazynowe, z których będą mogły korzystać wszystkie muzea tym zainteresowane, a oprócz tego znajdzie się tam wiele pracowni konserwatorskich, dokumentacyjnych, w tym pracowni związanych z digitalizacją muzealiów, diagnostyką, jak również fotografią, czy po prostu opracowywaniem materiałów.
Budynek, który powstaje w Lesznowoli, będzie szczególny, bo będzie obiektem związanym z efektywnością energetyczną w sposób szczególny. Będzie posiadał certyfikat BREEAM. To jest taki międzynarodowy certyfikat dla budynków szczególnie efektywnych energetycznie, szczególnie energooszczędnych. Już otrzymaliśmy ten certyfikat dla części projektowej i to z najwyższą możliwą notą, bez żadnych uwag, bez żadnych wątpliwości. O ile mi wiadomo, będzie to pierwszy w Polsce budynek użyteczności publicznej z tym certyfikatem, a przynajmniej w sektorze muzeów, na pewno pierwszy taki obiekt. Więc z jednej strony tworzymy optymalne warunki do przechowywania muzealiów, z drugiej strony staramy się, żeby koszty obsługi tej przestrzeni magazynowej były jak najmniejsze. Bardzo ważnym elementem naszej działalności jako Narodowego Instytutu Muzeów są szkolenia. My tych szkoleń realizujemy około 30 rocznie. Bierze w nich udział każdego roku ponad 1000 muzealników z całej Polski i nie tylko z Polski, bo od 2 lat szkolimy też muzealników z Ukrainy. Ale takim nowym tematem, który w naszej ofercie pojawił się dopiero 2 lata temu, a w 2023 roku został rozwinięty na taką dużą skalę, są kursy, warsztaty z metodologii REORG. Metodologia REORG została opracowana przez ekspertów zrzeszonych w ICCROM, czyli Międzynarodowej Organizacji związanej z badaniami nad dziedzictwem kulturowym, którzy od kilkudziesięciu lat na całym świecie propagują proste zasady takiej organizacji przestrzeni magazynowej, która z jednej strony jest dla zbiorów bardzo bezpieczna, z drugiej strony umożliwia kustoszom szybkie dotarcie do poszukiwanych obiektów. Obowiązuje zasada, że do każdego obiektu można dotrzeć, nie przesuwając więcej niż 2 obiektów, więc jest to też metoda ergonomiczna. Ale, i chyba to, co w tym kontekście, o którym rozmawiamy, jest najciekawsze, metodologia zakładająca właściwie zero albo minimalne nakłady finansowe potrzebne do jej wdrożenia, bo polega przede wszystkim na nauczeniu się przestrzeni, którą dysponujemy, istniejącej przestrzeni, którą dane muzeum posiada i takiej jej aranżacji, żeby można było jak najwięcej obiektów w sposób taki właśnie efektywny i łatwo dostępny i bezpieczny na niej pomieścić. Dobrze przeprowadzona aranżacja według metody REORG pozwala uzyskać nawet 30% powierzchni więcej.